Zabłocie rzeczywiście jest taką dzielnicą, która spełnia wszelkie wymogi, by tego typu miejsca tutaj właśnie powstawały, bo jest dzielnicą z jednej strony z dużymi tradycjami industrialnymi, przemysłowymi, artystycznymi, ale z drugiej strony też dzielnicą, która się stosunkowo mocno zmieniła w ostatnim czasie, ponieważ z tej dzielnicy przemysłowej tak naprawdę stała się dzielnicą kreatywną, dzielnicą o stosunkowo młodej tkance społecznej, gdzie wybudowało się dużo nowej zabudowy, w związku z tym też dużo młodych ludzi się tutaj sprowadziło. No i ci młodzi ludzie są twórczy, są kreatywni, chcą pracować, chcą się integrować, chcą tworzyć blisko swoich domów. W związku z tym jest tu wielu rzemieślników, artystów, zawodów twórczych, takich bardziej wolnych i kreatywnych. W związku z tym miejsce, w którym oni mogą wspólnie działać, wspólnie się spotykać, wymieniać się tymi pomysłami biznesowymi czy kulturalnymi, kreatywnymi, wzajemnie się inspirować, ale też uczyć się, bo przecież Inkubator Przedsiębiorczości to też miejsce, gdzie można skorzystać z porad prawnych, z przestrzeni biurowej, z porad księgowych, no, z różnego rodzaju inspiracji. To jest takie miejsce, które na pewno z jednej strony tą tkankę społeczną jeszcze bardziej zintegruje i jeszcze bardziej uwolni jej energię, ale z drugiej strony da też taki asumpt do tworzenia nowych firm, startupów, do budowania przedsiębiorczości takiej bardziej innowacyjnej i oddolnej.
To jest przede wszystkim miejsce dla wszystkich, którzy albo mieszkają w Krakowie, czyli mieszkańców i mieszkanek Krakowa, albo dla osób, które chcą tworzyć, zakładać swoją działalność tutaj właśnie w Krakowie i tu budować swoją przedsiębiorczość. Można przejść przez naszą stronę, właśnie naszego operatora wytwórniakraków.pl i na tej stronie też znajduje się wniosek, ponieważ do inkubatora przedsiębiorczości trzeba złożyć wniosek, żeby do niego przystąpić, dlatego że jesteśmy instytucją, która pomaga poprzez pomoc też miejską. W związku z czym zależy to nam przede wszystkim na tym, żeby tworzyć fajną społeczność, żeby ludzie tutaj uczyli się od siebie i również uczyli się od naszych ekspertów i żeby się po prostu rozwijali i rozwijali zarówno swoje postawy przedsiębiorcze, jak i kreatywność. Więc tutaj tak naprawdę może przyjść każdy z pomysłem.
Skupiamy ogromną ilość osób, branż. Ta integracja między firmami jest niesamowita. Daje to ogromne efekty, jeśli chodzi o współpracę, pomysły, no i wspieranie się wszystkich tych przedsiębiorców społeczności lokalnej. Naprawdę wygląda to imponująco. Teraz jest 8. rok naszej działalności i właściwie pomysłów jest coraz więcej.
To miejsce jest potrzebne po to, żeby mieć swoje biurko, komputer. To miejsce jest potrzebne również po to, żeby się czegoś nauczyć. Bo elementem tej oferty, która trafia do tych młodych ludzi, jest również coaching, ale ci ludzie potrzebują przede wszystkim miejsca, żeby się spotykać z sobą. Znaczy z tych spotkań, z tych rozmów rodzą się wielkie idee, które potem, jak wierzymy, będą w Krakowie budować podwaliny pod wielkie, nowoczesne, konkurencyjne firmy.